Tak wygląda tutaj. Pusta łąka. Mam nadzieję, że to będzie widać. Tu jakiś krzaczek, zaraz pójdę wyciąć jakieś kijki do kiełbaski. Tu mam takie trzcinki, króciutkie główeczki. <laughs> Ogólnie bardzo płytko, za główkami jest 1,30 m, 1,40 m wody. Zostawiłem dwa zestawy, obydwa stoją na lina. Jeden lin taki większy z 40 cm, drugi z 35 cm, czyli idealnie. Na tej główce zaraz rozstawię namiocik, fotel, łódkę przestawię sobie trochę bardziej tutaj w narożnik główki, żeby nie miał niespodzianek tam przez jakieś obijane patyki czy cokolwiek płynie nurtem. Tu siedzieli ludzie na rybach, ale nikogo już nie ma, ktoś tam tylko jeden na główce został, zagląda. Dobra, lecę po te kijki, póki jeszcze coś widzę. Nie wiem, czy będzie mnie widać. Na pierwszą, oczywiście białą wędkę, tą szczęśliwą, coś pięknie szarpnęło, wygięło kij w pół. Na pewno to nie był nietoperz. A na tym się ta zabawa zakończyła. Zrywki nie zerwało, wszystko jest dalej napięte, więc zostawiam. No tu żaby próbują mi do łódki wskakiwać. Dobra, czekam, zobaczymy, co się będzie dalej działo. Standardowo pieczenie kiełbasek. Jest około godziny 12. Rozpaliłem ognisko. Trzeba coś zjeść. Jak myślę, posiedzę do pierwszej, może drugiej. Jak coś się będzie działo, to dobrze, jak nie, to zjem i pójdę do namiotu pospać trochę. Dobra, do zobaczenia później. Powoli zaczyna świtać i sytuacja wygląda tak. W nocy najpierw miałem branie standardowo na tą białą wędkę i okumę. Uderzył na linę 35 cm, może 38 raczej miał ten lin. Nie widać mojego obozu, nawet widać tylko świeczki. Wyciągnąłem jednego sumika, nie wiem, taki 170, może 165 cm. Zdążyłem się nacieszyć. Oczywiście miarki nie wziąłem jak zwykle. Będę musiał ojca rano poprosić, żeby mi go zmierzył. Nie mija 20 minut po rozmowie z ojcem. Buch, następny kij się wygina. Piękne branie, ciągnie, zerwał zrywkę. Zacinam, siedzi. Raz, dwa, trzy uderzenia ogonem. Czuję na kiju fajną rybę. Luz. Mówię, znowu idzie do mnie, tak jak ta poprzednia. Żyłka się luzuje, szybko zwijam, zwijam, zwijam i okazuje się, że ryba się wypina. No masakra. O godzinie 1:20 miałem obydwa zestawy wyciągnięte z wody. Teraz tylko palę ognisko i cieszę się z przebywania nad wodą. Jednak świt nad wodą to coś pięknego. Warte przesiedzieć całą noc.
Żeby się nacieszyć wschodzącym słońcem. Nic, pozostaje mi dopalić ognisko, pozwijać klamoty, no i zwijać się powoli do domu. Jakieś ryby zaczynają w nurcie oczkować. Coś tam po zatokach drobnica się pokazuje. Założyłem, jeszcze miałem jednego żywczyka. Założyłem go i tylko wypuściłem tu w zatokę. No ale wątpię, żeby to coś dało. No zobaczymy, niech stoi do samego końca. A tak wyglądał dzisiejszy obóz. Tam z lewej są wbite podpórki. Standardowo ognisko. Namiocik. Właściwie namiocik zabieram tylko po to, żeby poranna czy tam nocna rosa nie osiadała na sprzęcie. Chowam tam koce, podnóżek do fotela. Czasami się przydaje, chcę się nogi wyprostować i trochę odpocząć. Łódka stoi standardowo za główką. Tu jest fajnie, bo bokiem do główki można było zaparkować. No i ten kij, na którego miałem piękne branie, spatoliłem. Właściwie to nie wiem, czy spatoliłem, czy po prostu ryba była niedocięta, czy była za słabo zacięta. No trudno, nie wszystkie ryby można wyjąć. Czas się powoli zwijać. Już tylko mierzenie delikwenta. Zaraz wam go pokażę. Nie wiem, czemu nie chce stać na spokojnej wodzie, cały czas ucieka w nurt. O, stanął sobie tutaj na uwięzi i nie ma zamiaru stąd odpływać. No jego wybór. Odpłynie później. Okej, to szukam miarki. Jak nie znajdę, to zaznaczę na wędce. W domu zobaczę, ile miał długości. Ale naprawdę jest jakiś szeroki i strasznie upasiony. Musiał się nieźle najeść. Taki oto miś zameldował dzisiaj. Misiu, pożegnaj się. Wypuszczam cię. Żegnaj, misiu.
Do widzenia. No i na tym kończę dzisiejszą zasiadkę. Jeden sumik złowiony, jeden uciekł. Noc była bardzo piękna. Przy ognisku całą noc można było siedzieć. Nie ma co więcej opowiadać. Zobaczcie na wartę, jak to wygląda. Jest bardzo niska woda, a mimo to ryby są i biorą.
Do widzenia, rybko!
Standardowo pod łódkę, nie?